Jesteśmy obecnie na osiedlu willowym numer 2. Jest to teren żłobka numer 5, żłobka samorządowego. W tej chwili od jakiegoś miesiąca trwa przebudowa tego żłobka. Jest to stary budynek wpisany do rejestru zabytków, dlatego też jego forma zewnętrzna nie zmieni się, ale jak widać zmieni się wszystko to, co jest w środku. Wykonawca, Spółdzielnia Rzemieślnicza Budmet, rozpoczęła pracę od wyburzeń na poziomie numer 1. Jak widać tutaj prace już, te wyburzeniowe już się zakończyły. Obecnie wykonawca skupia się na poziomie numer 0, a w najbliższym czasie zejdzie do piwnic, gdzie również będzie prowadził prace wyburzeniowe najpierw, bo później będzie aranżowana na nowo cała powierzchnia tego żłobka, powierzchnia wewnętrzna. Dzięki temu zwiększy się ilość miejsc dla dzieci. Obecnie tutaj chodziło 100 dzieciaków, natomiast po tej przebudowie, którą nadzorujemy, będzie mogło chodzić aż 150. Będzie nie tylko nowy układ sal, będzie także wybudowana winda, będą pomieszczenia już dostosowane do nowych warunków. Zmieni się też system przeciwpożarowy, budynek będzie docieplony, wymienione będą okna, ocieplony stropodach, przez co zwiększy się efektywność energetyczna tego budynku, więc zupełnie nowa jakość w starej bryle zabytkowego budynku na osiedlu willowym. Zgodnie z kontraktem wykonawca ma około 20 miesięcy na realizację tego zadania. Wartość kontraktu to niecałe 10 milionów złotych. Co warto podkreślić, inwestycja jest dofinansowana z programu MALUCH+, który jest z kolei finansowany z KPO. W tym przypadku, także w przypadku tego żłobka, udało nam się uzyskać dofinansowanie z programu ochrony nad budynkami zabytkowymi. Tutaj też dość pokaźna dotacja została przyznana.